Mamy opady śniegu. Sezonowe. Słabo jak na razie pada, ale idzie jakby tak koło Kielc mijał się takie opady śniegu. No po prostu opady śniegu mijały Kielce i teraz się kierują w naszą stronę. No bo po prostu wiecie, Kielce jest takie jakby na mniejszym położeniu. Po prostu tak na mapie jest, wiecie, o co chodzi, więc pewnie tak jest, nie? No. Po prostu chodzi, że jest inne położenie Kielc i dlatego Kielce mijało, wiecie, o co chodzi. No i tak pada śnieg. Na razie są początki jakby. A zmierza do nas chmura. Gdzieś tam jest, bo już ją widzę nawet. Na razie tak pada. Dobra, no czekamy na dalsze efekty. Na razie tak słabo pada. Podpaduje jak na razie. Padało już wcześniej, ale nie nagrywałem, bo jadłem obiad. Ale to padało tak samo, jakby tak słabo po prostu, wiecie, o co chodzi, więc większych efektów nie było. Czekamy na razie na lepsze opady. Niby, słuchajcie, tak minęło 10 minut, od co zrobiłem odkąd cięcie. Te opady śniegu silniejsze są bardzo jeszcze daleko, ale powoli są efekty, że zaczyna coraz mocniej padać. Cały czas padał śnieg, tylko tak słabo, a teraz zaczyna coś powoli mocniej. Widzicie? Już z większą intensywnością, więc więcej płatek jest. O wiele więcej i większe płatki już są. O, może większe płatki, może o 0,3 cm większe oczywiście, nie? To może i teraz, może i mają, skoro na tamte płatki miałem wycenę 1,5, czyli że 0,5, to może teraz i mają 0,7, 0,8. Nie wiem, nie znam się na płatkach. Znaczy, no po prostu nie znam się na... No po prostu bym musiał to zobaczyć w internecie, jak wygląda płatek. Na przykład 1,5 czy 1 centymetr. Na razie pada. Jakoś pada, powiem wam. Padać pada. Niestety topnieje, bo na dworze mamy aktualnie 1,4 stopnia. Niestety, ale może w nocy, może jeszcze popada. No zobaczymy, może jeszcze wieczorem popada, a wieczorem już będzie chłodniej, to może jeszcze zabieli się dzisiaj. No zobaczymy jeszcze, słuchajcie.
Mimo że 1 stopień, ale na trawie też topnieje, słuchajcie. Wszędzie topnieje. Jakby było 2 stopnie, ale zaledwie 1 stopień. Więc chociaż powinno na trawie się sadzić. No niestety, no. Ziemia musi być niezmarznięta. Wiecie, tyle deszczów było w Kunowie, jak były te śnieżyce, co padało, ten śnieg i padał i były białe poranki wszędzie, to Kunów był szerokim łukiem, w ogóle Świętokrzyskie było szerokim łukiem mijane i tyle deszczów było, wszędzie w prawie całej Polsce śnieg, a u nas tyle deszczów, tak lało, jak z cebra, tak było wilgotno, że pewnie do tej pory woda jest w ziemi i w ogóle, że jest wilgotna bardzo ziemia i może dlatego śnieg się nie sadzi. Musiało trochę mrozu docisnąć. Nareszcie śnieg się pojawił. Może chociaż dzisiejszej nocy trochę się zabieli. Jutro ma cały dzień padać śnieg. Cały dzień, dzień i noc. Choć niestety jutro to ostatni dzień, bo od 1 grudnia ochłodzenie. Znaczy nie ochłodzenie, ocieplenie. Ale to tylko dwudniowe, do 2 grudnia i już po 2 grudnia znów ochłodzenie, opady śniegu. Zobaczymy, jak to będzie w Kunowie, bo znów chyba, że będą dalej deszcze, a w całej Polsce zima. Ech. Dobra, robię na razie cięcie, bo na razie mało ciekawości, ale padać pada. No już nawet pogodynka pokazuje, że śnieg. No dobrze, no czekamy dalej. Trochę minęło czasu. Jakby nic się nie zmieniło, ale śnieżek pada. O, coś zaczyna mocniej. Powoli coś zaczyna mocniej. Takie małe płatki z takimi, zaczynają powoli z takimi wielkimi płatkami, nie? Takie małe z wielkimi. O, czyżby krupa śnieżna z wielkimi płatkami się szykowała? Dobra, na razie się ustabilizowało. Padają takie płatki takie same i więcej ich już jest. O wiele, wiele więcej. Łoj, ale sypie. <gasps> Czyżby teraz się zaczynało? Ładnie pada.
Jestem teraz tutaj, gdzie jest po prostu się... Wiecie, o co chodzi, nie? Tu gdzie nie ma jeszcze jakby nic. Pada jakoś tam pada. Wyszłem trochę na zewnątrz. O, <laughs> już pies zaczynają płatki się na niego sypać, bo już jest z końca, jak nie usłyszał, że wychodzę z domu. Nasze kochane kałuże są po naszych kochanych ulewach. Tyle lało, a tymczasem w Polsce zima. Ech, wrzosiki. Ale płatek ładny, o. Ładny. W dalszym ciągu pada śnieg. Nie przestaje padać. A w prognozie nic nie pokazywało, że dzisiaj w Kunowie śnieg będzie padał. I to tyle czasu. Ja myślałam, że jakoś przelotnie to pada. Zobaczcie, już śnieg już pada może że 40 minut. 40 minut czasu pada śnieg. Więc jeśli to dotrwa do nocy i będzie jeszcze w ciągu nocy sypać, to coś czuję, że jutro się obudzę i będzie biały krajobraz. Naprawdę, coś tak czuję, że jeśli w nocy będzie dalej sypać, w nocy się ochłodzi, to będzie jutro biały krajobraz, bo po prostu ochłodzi się w nocy, będzie może tam temperatura 0, 1, no już jest 1, ale no może będzie 0, minus 1,5 i jutro krajobraz biały gotowy. No oby, żeby tak było. Pierwsza pokrywa śnieżna w Kunowie już była, bo jeszcze pokrywy pierwszej w tym sezonie nie było. Nareszcie troszeczkę mocniej pada śnieg.
Ładnie pada. Szkoda, że roztapia się. Może i coś będzie z tego. Już tyle czasu, słuchajcie, pada. Tyle czasu. Jeszcze jakby sypało w nocy i by się ochłodziło, no to jutro krajobraz biały gwarantowany. Jeśli by się jeszcze w nocy ochłodziło i jeśli by padał ten śnieg. Dobra, to już ostatnia scenka, bo 10 minut filmu. Mam nadzieję, że taki wam się spodoba, bo dawno nie było takich długich filmów. Śnieżyk dalej pada, godzina 15, zaczyna się powoli ściemniać, a śnieg w dalszym ciągu pada i nie przestaje padać. I bardzo dobrze, niech sypie. W nocy się ochłodzi i może trochę nasypie. Dobrze, to ja kończę, słuchajcie.